Gratulacje dla Legii, oczywiście dla wygraną. Pokazali klasę nawet nie w pełnym składzie. Narzucili ich mecz, ich mecz, ich tak jakby grę przez całe czterdzieści minut. Oczywiście na początku myślę, że wyszliśmy dobrze, ale no to nie wystarczy, bo trzeba grać cały mecz. Mieliśmy nasze problemy w ataku i w obronie.
Mhm.
No, ciężko teraz coś powiedzieć, naprawdę gratulacje dla nich, bo pokazali siłę, tak jak jest, najlepsza drużyna w Polsce, to gratulacje dla nich.
No ale to jest tak, że ta słaba gra Zastalu dzisiaj wynikała z tego, że tak dobrze grała Legia, czy jednak jest też trochę tak, że wy popełnialiście błędy niewymuszone?
Nie, oczywiście myślę, że też Legia, Legia nie gra jakoś, nie chcę źle coś powiedzieć, ale prostą koszykówkę, mają ruchy, mają takie ruchy, gdzie, gdzie mają łatwe punkty pod kosz, tak jak w pierwszej połowie tam mieli, nie wiem, ścięcie, czy tam atak do końcowej i, i mają takie proste ruchy, ale w tym, w tych prostych rzeczach to naprawdę jest, są gracze, co potrafią grać i, i, i stworzyć to przewagę. I to robili. Oczywiście myślę, że w obronie um, nie robili coś, co my nie byliśmy przygotowani, bo wiedzieliśmy, jak oni będą grać, ale myślę, że te czytanie gry, te przewagi, co mieliśmy, były troszeczkę za wolne i tutaj powodowało, że um, traciliśmy ten czas w ataku i, i nie mieliśmy te, te przewagi, jak chcieliśmy przez dłuższy czas w ataku niż te ostatnie pięć sekund, powiedzmy. Nie?
Co jest w tym momencie z twojej perspektywy, perspektywy rozgrywającego największym problemem w ataku Zastalu? Bo po wielu spotkaniach z trenerem też rozmawialiśmy, że trochę to wygląda tak, że Andy Mazurczak ma piłkę, wszyscy są pochowani i czekają na to, co Andy Mazurczak sam w zasadzie zrobi.
No mam nadzieję, że <laughs> tak to nie wygląda. To tak jak mówisz, że może to wygląda, ale nie mamy ten rytmu, co, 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 co chcemy, ten flow. I myślę, że to każdy musi brać odpowiedzialność za siebie, szczególnie ja też, ale myślę, że to jest takie, znam system trenera oczywiście, bo grałem już, to jest mój czwarty rok, wiem, jak ten system wygląda i to jest taki system, gdzie są, każdy musi stworzyć przewagę nie sam siebie, ale dla drużyny. I tutaj myślę, że te czytanie gry może jest za mm, wolno w niektórych momentach. Powiedzmy, dzisiaj mieliśmy przewagi na w low post, ale czytanie, wykorzystanie to przewagę to jest zupełnie inna rzecz i myślę, że tutaj jest takie, mamy tę okazję, bo mamy rzuty, to nie jest tak, że nie mamy rzuty, ale i nie trafiamy, ale to może jest decyzja, decyzja, gdzie podjmiemy, jak już mamy tą piłkę, niż jak przed tą piłkę. I tutaj jest różnica pomiędzy, bo nawet dzisiaj jak Legia już wiedziała, że jak piłka leci, to ten, co łapie, to już wiedział, co ma robić. I myślę, że tutaj jest nasza um, tak jakby um, nie, niesilna strona, bo mamy młodą drużynę i to potrzebujemy czas, ale mam nadzieję, że to będzie coraz lepiej.
Dobra, to jeszcze o obronę chciałem zapytać, bo pewnie jest tak, że no macie system narzucony przez trenera Miłoszewskiego i w teorii wszyscy wiedzą, co mają robić, a jak to wygląda w praktyce? To znaczy, czy w trakcie meczów masz takie poczucie, kiedy bronicie? Nie chciałbym, żebyś mówił personalnie oczywiście o kolegę z zespołu, ale, ale jako drużyna, że, że, że masz takie poczucie, że jednak no to nie funkcjonuje tak, jak powinno, że ktoś jest spóźniony, ktoś podejmuje niewłaściwą decyzję, mimo że, że na treningu wygląda to pewnie dobrze.
Tak, myślę, myślę, że nasza obrona jest lepsza niż nasz atak na ten moment. Oczywiście mamy nawet dzisiaj Legia, nie wiem ile, osiemdziesiąt punktów. Gdzie jeszcze mieliśmy nasze błędy? To może jakbyśmy nie mieli te mniej błędy, to może by nie rzucili tyle punktów i to jest oczywiście plus. Ale oczywiście atak i obrona są razem połączone. To nie jest tak, że na przykład gra świetnie w ataku i, i słabo w obronie, czy na odwrót. To jest połączone. Może grać świetnie w obronie i to też musi dać jakiś impuls do ataku. I myślę, że na ten moment, gdzie mamy te momenty, gdzie nie trafiamy do kosza i mamy takie, że musimy bronić i to oczywiście nie dają taki rytm, tak jakby w meczu, gdzie mamy tą, te łatwe, łatwe punkty w tranzycji, czy te, wiem, że teraz mówię o ataku, ale to jest tak też połączone, bo to jest, myślę, że bronimy dobrze.
Mhm.
To nie jest tak, że na przykład nie bronimy, naprawdę walczymy, jesteśmy w dobrych pozycjach, może te małe błędy personalne, że indywidualne, gdzie na przykład ten mija lewo niż prawo i pchanie na takie rzeczy. A mówię o przeciwnika i myślę, że to jest połączone i to są takie, nie łapiemy ten rytm razem, obrona na atak i to musi tak być, żeby wyglądało to lepiej po obu stronach.